Poseł Franek Sterczewski zatrzymany przez policję, gnał ulicami Poznania niesprawnym rowerem. Jakby tego było mało, prawdopodobnie był pod wpływem alkoholu. Ja jestem Ziemowit Kraświcki, a wy oglądacie Info 24 News. Witam Was w Info 24 News, najbardziej obiektywnym, rzetelnym i sarkastycznym programie informacyjnym w Polsce. 28 czerwca 2022 roku uwagę poznańskich policjantów przykuła bardzo tajemnicza postać, poruszająca się pogrążonym w mroku pojazdem, która starała się niepostrzeżenie przemknąć ulicami Poznania, by w domowym zaciszu móc zagłębiać się w rozważania o pozytywnych aspektach komunikacji zbiorowej.
Zatrzyma się pan! Powód kontroli, stan techniczny pana roweru. Czemu pan jedzie bez żadnego światła?
A no to światło też nic.
Dobrze, a z przodu?
Wyładowała mi się bateryjka.
Mocno dmuchnąć z odległości paru centymetrów?
Ja dziękuję.
Nie, nie, dziękuję. Proszę dmuchnąć.
To tylko poseł Koalicji Obywatelskiej Franciszek Sterczewski, który wieczorem, rowerem, bez włączonych świateł i wygląda na to, że po pijaku, bo niby dlaczego nie zgodził się na badania alkomatem, jeździł zygzakiem po poznańskich ulicach, by jak najszybciej dostać się do domu. Jak widać, poseł się wylegitymował i zasłonił się immunitetem, by nie ponieść konsekwencji za swój haniebny czyn. I nie mam tutaj na myśli rozładowanych bateryjek.
Dobrze, ale zbadać trzeźwość panu mogę, nie jest to niewykluczone. Jeżeli wyjdzie coś, to sporządzę wtedy z tego odpowiednią notatkę.
No dobrze, dobrze, tylko że...
Mocno dmuchnąć z odległości paru centymetrów.
Dobrze, to dziękuję. To możemy się umówić, że mogę pójść jeszcze dalej.
Przy tej okazji warto przypomnieć, że pan Franciszek jest wiceprzewodniczącym Parlamentarnego Zespołu do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Mamy jeszcze ciekawostkę od twitterowicza Pikuśpol. Franek Sterczewski dopytywał się o zwiększenie bezpieczeństwa na ulicy Hetmańskiej w Poznaniu, która to krzyżuje się z ulicą Głogowską, na której został dzisiaj w nocy zatrzymany. Najwidoczniej pan Franciszek jako wiceprzewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego postanowił sprawdzić na własną rękę, czy najprawdopodobniej pijany rowerzysta, na dodatek jeżdżący wieczorem bez włączonych świateł, stwarza zagrożenie na drodze. Otóż, panie Franciszku, tak, stwarza zagrożenie na drodze i jest to faktem dla każdego rozsądnego człowieka. Poseł Koalicji Obywatelskiej po ujawnieniu tej afery postanowił przeprosić za swoje postępowanie. Szanowni Państwo, chciałbym wszystkich bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie. Taka sytuacja nie powinna mieć miejsca i nigdy się już nie powtórzy. W ramach zadośćuczynienia wpłacę 5000 złotych na rzecz Fundacji Pomocy Ofiarom Wypadków Drogowych Amber. Tak, akcja charytatywna po takiej wpadce jest jednym ze sposobów, żeby wyjść z tego z twarzą, chociaż na mnie takie czary już nie działają. Oczywiście są osoby, które tłumaczą pana Franka, mówiąc, że jest wiele takich przypadków, gdzie pijani posłowie łamali prawo i zasłaniali się immunitetem, albo na przykład pijani przychodzili do pracy. Wystarczy wspomnieć posłankę PiS Elżbietę Kruk czy posła PSL Andrzeja Pałysa.
Ja chciałabym się zapytać o coś takiego. Jaki cel jest tego wywiadu pani ze mną?
Pani poseł, czy w takim razie, czy ktoś jak przychodzi do pracy, to powinien być w stanie wskazującym? Taki jest cel mojego wywiadu. No jeżeli ja przyjdę do pracy.
Znaczy cel pani wywiadu jest tego, że ja jestem w stanie wskazującym, tak?
Tak, chciałabym zapytać, dlaczego przyszła pani do Sejmu, kiedy widać wyraźnie, że no, nie jest pani w stuprocentowej formie. Ma pani coś na swoje wytłumaczenie?
Nie, jestem zdziwiona tym, co się tutaj dzieje.
Ale dlaczego?
Tylko że ja potrafię pracować dobrze, potrafię coś tam, coś tam i dziwią mnie takie właśnie zachowania.
Panie pośle, a może mi się pan przedstawić?
Tak, Andrzej Pałys.
Andrzej Pałys, tak? Pan jest PS...
Poseł PSL.
Nie, nie, to widzę. Po klapie. A coś się stało, że pan się źle czuje?
Nie, ja się źle nie czuję.
Raz, raz. Wysiadaj stąd.
A co, nie znacie tego pana?
No nie znamy, no wpakował się do samochodu.
To jest poseł.
Nie znam tego pana.
Ostatnio, w styczniu tego roku, mogliśmy w Sejmie obserwować dosyć dziwne zachowanie posła Koalicji Obywatelskiej Bartłomieja Sienkiewicza.
Jeżeli będzie jakiś zarzut, bardzo proszę. Szanowni Państwo, druk numer 1844. Mamy podpisy, mamy uzasadnienie i w tym... Panie marszałku, chyba trzeba alkomat na salę. Alkomat na salę bym poprosił.
Przykładów pijanych posłów w Sejmie, poza Sejmem, posłów, którzy pod wpływem alkoholu prowadzili pojazdy, a nawet powodowali wypadki, jest o wiele więcej. I strasznie denerwuje mnie fakt, że ludzie jakby to akceptują, bo to widać m.in. po tym, że te osoby ponownie są wybierane do Sejmu, a piastującym tak wysokie stanowiska osobom nie jest wymierzona sprawiedliwość. Jeśli poseł przychodzi do pracy, czyli do Sejmu i widać po nim, że jest pijany, no to natychmiast powinien zostać zbadany alkomatem, jeśli wyszłyby promile, to powinien stracić pracę. Tak to przynajmniej działa w normalnych firmach.
W Sejmie niestety jest tak, że taki poseł musiałby dobrowolnie zrzec się mandatu i dopiero wtedy straciłby pracę. W związku ze swoją nieprzepisową jazdą na rowerze wysłałem zgłoszenie do Komendy Policji w Poznaniu z wnioskiem o wyjaśnienie sytuacji, dobrowolne uchylenie immunitetu i pociągnięcie do odpowiedzialności. Mój pełnomocnik ustala termin złożenia wyjaśnień. Raz jeszcze przepraszam. Zastanawiam się, czy na to nie jest już za późno. W końcu pan Franciszek nie przyznał się do tego, że prowadził rower pod wpływem alkoholu. Policja nie przeprowadziła w końcu badania, więc tak naprawdę nie ma żadnych twardych dowodów na to, że pan Franciszek był w tym momencie pijany. Czyli czysto w teorii odpowie wyłącznie za brak oświetlenia.
Pan poseł jechał od kierunku mostu dworcowego w kierunku parku Wilsona, bez oświetlenia, od pana czuć alkohol. Jechał całą...
Nie miałem światełka z przodu, miałem światełko z tyłu.
Od pana czuć alkohol, jechał całą szerokością pasa. Dodatkowo pan poseł odmówił poddania się badaniu się alkoholu.
A spożywał pan jakiś alkohol? Wczoraj, że tak powiem, przed... No i, że tak powiem, mam zamiar jeszcze z 2 godziny się wyspać, bo na 6 idę złożyć kwiaty pod Ceglarzem.
Tak jak mówiłem wcześniej, odmowa wykonania badania alkomatem wydaje się potwierdzać tezę, że jednak pan Franciszek był pijany, dlatego wydaje mi się, że jedynym honorowym wyjściem z tej sytuacji jest to, żeby pan Franciszek po prostu zrzekł się mandatu. I od razu mówię, że mówiłbym dokładnie to samo, niezależnie od tego, czy byłby to poseł PiS, poseł Lewicy czy poseł Konfederacji. Dodatkowo jestem zdania, że powinna się odbyć debata w Sejmie odnośnie tego, przed czym rzeczywiście ma chronić immunitet, bo wydaje mi się, że w tej chwili instytucja immunitetu parlamentarnego jest przez posłów nadużywana. Ja jestem Ziemowit Kraświcki, a wy oglądaliście Info 24 News.